Siemanko, tu Gamincio, teraz kolejny cyklu Dobre Filmy. Teraz polski kolejny film Tarapaty. Familijno-przygodowy z 2016 roku. W reżyserii Marty Karwowskiej, wyprodukowany przez Koi Studio. Film został zakwalifikowany do konkursu Inne Spojrzenie na Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni. Zdjęcia do filmu powstały w Warszawie i okolicach. Obsada: Hanna Hryniewicka, Julka Strzałkowska, Jakub Janota Bzowski, Olek, Piotr Głowacki, szef, Roma Gąsiorowska, Agata, Joanna Szczepkowska, ciotka Julki, Maria Maj, Pulchna, Jadwiga Jankowska-Cieślak, Chuda, Krystyna Tkacz, Tapi, Krzysztof Stroiński, Muzealnik, Michał Grzybowski, starszy aspirant Michalski i inni. Opis fabuły. Główni bohaterowie Tarapatów to Julka, Olek i pies Pulpet. Julia ma 12 lat i chodzi do szkoły z internatem. I jeszcze nigdy nie zaprzyjaźniła się z nikim. Dziewczynka ma w wakacje wyjechać do rodziców mieszkających w Kanadzie, jednak trafia do ciotki w Warszawie. W tej samej kamienicy mieszka Olek i jego nieodłączny towarzysz pies Pulpet. Nastolatkom wpada w ręce plan prowadzący do skarbu, jednak na drodze do rozwiązania zagadki staje złodziejska szajka. Niania, która jest nałogowo palaczką i podejrzany pożeracz cukierków. W 2020 roku ukazał się film Tarapaty 2, będący kontynuacją filmu Tarapaty. A więc przejdźmy do filmu, co nie? Pamiętam, jak oglądałem ten film i wiecie, co mi się pierwsze rzuciło w oczy? Dobrze poprowadzona fabuła, fajnie dobrze poprowadzona fabuła, fajnie poprowadzeni aktorzy, ciekawy wątek tej ciotki w ogóle i tego chłopaka tak nagle pojawiającego się, no i ten zagadka kryminalna taka w tyle, no taka lekka komedia familijna z elementami przygody, ale bardzo fajnie zrobiony polski film. No brawo! Polacy jednak umieją robić dobre polskie familijne filmy. Tak jak chwaliłem Za niebieskimi drzwiami, to pochwalę twórców Tarapatów, że na początku miałem to takie trochę będzie wzorowanie na jakichś amerykańskich typu familijniakach, ale się myliłem. Odbiega bardzo od takich typów familijnych amerykańskich filmów. Tu jest trochę inaczej, jest bardzo ciekawie to zrobione. Ciekawy zabieg, ciekawe postacie, fajnie bohaterowie się pojawiają, nie są tacy agresywni czy źli. Taka idealna familijna przygoda dla całej rodziny, no familijny bardziej, taki dla młodzieży, ale bardzo fajnie zrobiony.
Pięknie pokazane ujęcia Warszawy szczególnie. No i ta kamienica taka w starym stylu takiej, no coś pięknego, no. Potem piękne zdjęcia, ładna sceneria, dobrze aktorzy, którzy się dobrze zapowiadają. No i aktor, którego się nie spodziewałem, że zagra taki film familijny, pan Piotr Głowacki, który jest znany bardziej takich filmów kryminalnych i często się pojawia w takich serialach takich dla dorosłych. A tu proszę, zagrał w familijnym filmie dobrego go. Nie mogę nic zdradzić, przepraszam. Zagrał w tym filmie po prostu taką postać pozytywną, taką, znaczy się, nie postać pozytywną, zagrał bardzo dobrą postać. No i Krystyna Tkacz, aktorka, która jest bardziej znana tylko z roli takich dubbingowania, w jakichś animacjach starszych czy nowszych. To rzadko się pojawiała na ekranie. Zazwyczaj grała też w polskich jakichś starych takich romansowych komediach, takich romantycznych. A tu zagrała w filmie familijnym i grała, no cóż, muszę powiedzieć, dobry ten film. Co można wymagać od Polaków? Fabuła dobra jest, historia fajnie powiedziana, dobrze napisani bohaterowie, dobrze poprowadzone relacje bohaterów, ciekawa zagadka w tle, plus gra aktorki Joanny Szczepkowskiej, która gra ciotkę, bardzo fajnie poprowadzona fabuła, bardzo fajnie to wszystko zrobione, w bardzo fajnym klimacie takim. No i ja nie mam do zarzucenia. Dobry polski film familijny, co nie? To my się widzimy oczywiście, jak wspominałem, w niedzielę. Gdzieś koło 15:30 będzie kolejny film, bo będzie garażówka biłgorajska, tak? I na tą garażówkę biłgorajską. Miałem nie iść, ale myślę sobie, a dobra, pierwsza garażówka to już będzie akurat nie będzie tak źle, to pójdę zobaczyć, co tam się trafi, co nie? No to tak. To widzimy się w następnym tygodniu, jak już będzie skrojone. W następnym tygodniu, gdzie już zobaczymy się już w recenzji anime, kolejnego filmu, czyli drugiej części tego Tarapatów 2. No i za 2 tygodnie oczywiście. No, takie 2 tygodnie, co ja gadam. No i w następną niedzielę gdzieś, czyli 15 już zrobię te Zapytaj Gamincio, co nie? No. To by było się. Na razie cześć, Datte bajo.